Rada Osiedla Jaroty nagrodziła najaktywniejsze osoby i instytucje angażujące się w życie lokalnej społeczności. Podczas gali Wielkie Serca wyróżniono ponad sto osób.
Tymi podziękowaniami przede wszystkim nagradzamy wszystkich tych ludzi wielkiego serca, którzy w, w poprzednim roku wspomagali naszą akcję, którzy promowali nasze osiedle, którzy fundują między innymi nagrody różnego rodzaju.
Statuetkę Serce Jarot odebrał między innymi prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz.
Rada Osiedla Jaroty jest bardzo aktywną, jedną z najaktywniejszych w naszym mieście. Również mieszkańcy osiedla Jaroty są bardzo aktywnymi i należy ich podziwiać. Na pewno cieszymy się z tego, że coraz to więcej różnego rodzaju imprez tutaj na Jarotach się odbywa, różnych uroczystości, w których no, my wszyscy praktycznie mieszkańcy Olsztyna możemy brać udział i bierzemy.
Rada Osiedla Jaroty nagrodziła także osoby spoza Olsztyna. Aneta Jagiełło, właścicielka szkoły tańca z Bartoszyc, otrzymała wyróżnienie za zaangażowanie w organizację Święta ulicy Wilczyńskiego.
Nie wiem, jak to się stało tak naprawdę, że Rada Osiedlowa Jaroty znalazła nas gdzieś tam po cichutku, ponieważ istniejemy dopiero półtorej roku i było dla nas olbrzymim zaskoczeniem i taką bardzo miłą niespodzianką, że zaprosiła nas właśnie do udziału w swoim święcie i pozwoliła nam, że tak powiem, zaprezentować się na święcie Jarot.
Gala Serce Jarot została zorganizowana po raz szósty.